Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj przetestujemy dozownik, dyspenser do produktów płynnych, półpłynnych, past, tak naprawdę wszelkiego rodzaju produktów, które możemy nalać sobie do tego typu tuby, mniejszej bądź większej. Tutaj mam akurat 30 ml. Tutaj na przykład praktycznie taka sama, tylko objętości 55 ml. Oraz jeżeli potrzeba pod ten dozownik także możemy dozować z takich tub 300 ml. Dozowanie odbywa się poprzez naciśnięcie spustu, tutaj w formie akurat takiego ręcznego czy nożnego pedała. No i tubę, wielkość sobie dobieramy do ilości, którą chcemy dozować, tak żeby co chwilę nie nalewać takiego produktu. Oraz igły dobieramy do gęstości danego produktu, który ma być dozowany. No i czas otwarcia tej głowiczki, która dozuje. Tutaj mamy model 2004K, to jest podstawowy model dozownika, taki najprostszy w większości przypadków, starczający w zupełności do dozowania produktów, gdzie nie musimy mieć idealnie ustawionej tej danej porcji. To już pokażemy po kolei. Manometr, gdzie pokazuje nam ciśnienie wyjściowe. Pamiętać o tym, żeby dolotowe było 5 atmosfer. Tutaj regulacja tego ciśnienia wylotowego, plus, znaczy normalnie potencjometr, plus minus. Jeżeli potrzeba, to wciskamy, on jest zablokowany, także przez przypadek nam się nie przekręci. Dioda sygnalizująca zadaną porcję, znaczy, że porcja została podana. Tutaj mamy w tym modelu ustawianie porcji pod tym potencjometrze, czyli prosto mówiąc przekręcamy sobie i ustawiamy zadaną porcję. Dozowanie ciągłe lub manualne, czyli dozowanie przez cały czas, lub jeżeli wcisniemy auto, no to wtedy tą zadaną porcję tylko wyciśniemy, znaczy zaporcjujemy. Włącznik i ciąg wsteczny, który pozwala na to, że przy rzadkich płynach nie będzie z dyszy, znaczy z igły kapać produkt. Włączymy sobie.
Karteczka. W środku mamy płyn, a w zasadzie syrop, który jest oczywiście gęściejszy od wody. No i wcześniej dobrałem tą igłę daną do tego produktu. Tutaj bodajże, jeśli nie pomylę, igła o wielkości 0,25 mm wewnątrz oczywiście. I teraz tak, mamy ustawiony, włączony na dozowanie ciągłe, czyli do momentu, kiedy nie puścimy, ta porcja będzie podawana. Oczywiście szybkość podawania tej porcji jest zależna od igły, którą mamy ustawioną, no i oczywiście od ciśnienia, które wcześniej ustawiliśmy. Tutaj akurat mamy mniej więcej 2,5 atmosfery. Możemy ze spokojem sobie zmniejszyć do 2, ze względu na to, że jest to, mimo że jest to syrop, no to jest to produkt jeszcze rzadki. No i później sobie tylko wyregulujemy igłą oraz podawaną porcją. Tutaj mamy ręczny taki pedał, który w momencie przyciskania porcjuje nam tą zadany produkt. Dozowanie ciągłe to co wcześniej, czyli można sobie dozować takimi porcjami. O właśnie. Wzdłuż jakiegoś elementu. W momencie, kiedy włączymy na auto i tu na pokrętle ustawimy czas podania ilości powietrza, no to dozujemy sobie, proszę zobaczyć jaka malutka, podciągniemy sobie, o, ustawimy na tu akurat czwórkę, czyli w momencie, kiedy naciśniemy, ta porcja wyleci i już dalej nie będzie podawana, mimo że mamy naciśnięty ten spust. O właśnie. W momencie możemy sobie oczywiście przyspieszyć. Jeżeli chcielibyśmy zwiększyć porcję, no to sobie po prostu przekręcamy. O właśnie. To jest teraz akurat na 5, 5,5 ustawione, gdzie przy naciśnięciu przy danej igle i danej gęstości tego płynu, który chcemy dozować, no jeżeli ta porcja na przykład nam odpowiada, no ona jest idealnie ładnie dozowana, tak? O właśnie.
O. Zwiększymy sobie porcję. Możemy ustawić na maksa. O właśnie. W momencie, kiedy wyłączymy, no to znowu dalej mamy na dozowanie ciągłe. Ustawiając na przykład bezpośrednio od razu na piątkę i włączając, no to ta porcja oczywiście się nie zeruje, tylko jest podawana tak jak w tym wypadku, no teraz mamy na potencjometrze 5 i przy naciśnięciu dozuje nam. Możemy sobie ustawić mniejszą, jak potrzeba. O właśnie. Maksymalna ilość cykli podawania to jest 300 na minutę, także można naprawdę dozować bardzo szybko, jeżeli potrzeba, a generalnie w momencie, kiedy wybieramy ten najprostszy model, to albo dołączamy go do robota dozującego, który zresztą obok mnie tutaj leży, lub są to porcje takie, które możemy sobie podawać w sposób taki, jak nam odpowiada. Model 2004K, mimo że jest to model podstawowy, gdzie ręcznie regulujemy podawaną porcję, to jest to dozownik przemysłowy do prac ciągłych, czyli 24 na dobę, 7 dni w tygodniu. Także nie ma problemu z tym, żeby podłączyć go także pod jakąś linię produkcyjną, gdzie dzień w dzień się dozuje po 8 godzin dziennie poprzez naciśnięcie tego spustu. Dziękuję bardzo.